Dzień dobry. Witajcie. Dzisiaj od dawna już nie było co prawda live'u, ale to być może dlatego, że sędziowie wydawali trochę mniej wyroków z uwagi na wakacje. No ale jak się wakacje skończyły, skończyły się eliminacje Mistrzostw Europy, a raczej ta faza mistrzostw, to należało wrócić do sądu, do rozpraw, które przynoszą jak zwykle wiele szczęścia członkom społeczności Życia Bez Kredytu. Tym samym chciałem poinformować, że w dniu dzisiejszym aż dwukrotnie, czyli ustrzeliliśmy dublet, wygrana sprawa z Deutsche Bankiem oraz z Getin. Oczywiście jak zwykle w serii dwudziesta szósta i dwudziesta siódma wygrana w serii na zasadzie teorii dwóch kondykcji, czyli zasądzone wszystkie kwoty, sto procent roszczenia uznane przez sąd, wszystkie odsetki od dnia złożenia pozwu do dnia zapłaty, czyli to są odsetki ustawowe. No, o, oczywiście co najważniejsze, ustalenie nieważności umowy, czyli po uprawomocnieniu się wyroku bank będzie wypisany z hipoteki kredytowanej nieruchomości. Oczywiście koszty sądowe, zwrot wszystkich kosztów sądowych. Łącznie w sprawie Deutsche Bank korzyść to ponad milion dwieście złotych. W sprawie natomiast e, Getinu sprawa była e, na mniejszy kredyt, na mniejszą kwotę, ale niesamowita, bo proszę sobie wyobrazić, kredytobiorcy e, wzięli kredyt o wartości bodaj stu trzydziestu tysięcy złotych, a do, na dzień składania pozwu mieli dwieście pięćdziesiąt. No tak, tylko w Getinie takie rzeczy są możliwe. Oczywiście te saldo zostanie wyzerowane, a sąd zasądził również wszystkie kwoty dochodzące, dochodzone przez nas e, e, pozwem, czyli była to kwota e, ponad siedemdziesięciu czterech tysięcy, z odsetkami i z kosztami będzie to kwota powyżej osiemdziesięciu tysięcy. No też bardzo szczęśliwi kredytobiorcy, bo działka, którą kredytowali, no nigdy się nie spodziewali, <laughs> że tak im drogo by wyszła. Oczywiście po uprawomocnieniu się wyroku te, ta umowa będzie nieważna, co zresztą bardzo istotne, nieważna z wielu przyczyn. Tutaj akurat sędzia referent w sądzie rejonowym dla Warszawy Woli dosyć długo pastwiła się, tak to można powiedzieć, nad tą umową. Zresztą tak jak większość umów, tu, tu też stwierdziła wiele powodów nieważności, przede wszystkim te takie bezwzględne nieważności, co jest bardzo istotne z, z perspektywy tej trwałej bezskuteczności, czyli braku możliwości dochodzenia roszczeń restytucyjnych e, przez bank, czyli tutaj jeżeli mamy stałą, trwałą bezwzględną nieważność, to wiemy, że wtedy bank nie ma możliwości dochodzenia roszczeń. Oczywiście nie wszyscy Wam to powiedzą, nie każdy ma tyle odwagi, natomiast chcę powiedzieć, że żaden z członków społeczności Życia Bez Kredytu po prawomocnym wyroku nie oddał ani grosza do banku, czyli bank oddawał, a jeszcze jak sam nie chciał zapłacić, to jeszcze oddawał do komornika należną mu, e, należne mu wynagrodzenie. E, Generalnie, jeżeli chodzi o te dwa wyroki, to oczywiście nie wszystko w tym tygodniu, bo tak jak powiedziałem na wstępie, sędziowie już po wakacjach będą wydawali teraz więcej wyroków, chociażby widać to po ustaleniu terminu czy publikacji wyroków, czy też w ogóle wokant. Oczywiście większość, zdecydowana większość jest online. W tej chwili no, w zasadzie ostatnio byłem chyba w lipcu na, w sądzie na, na rozprawie fizycznie, wszystko inne dzieje się albo na posiedzeniach niejawnych, albo właśnie w formie, w formie tych posiedzeń zdalnych. Panie Marcinie, wiem, że się Pan nie może doczekać, ale proszę się nie przejmować, wszystko jest pod kontrolą. Pozdrawiam serdecznie na, na, z Warszawy aż nad morze i, i mam nadzieję, że również niedługo będę mógł tak powiedzieć o Pana sprawie, bo nie widzę, żeby mogło to się zakończyć inaczej. Także no cóż, fajny, fajny dzisiaj dzień. E, oczywiście od dziś e, przez wszystkie łączenia live będę przypominał o tym, że e, już w środę najbliższą, czyli piętnastego września, tym razem o godzinie osiemnastej trzydzieści wielka trzecia już konferencja Życia Bez Kredytu. Odbędzie się ona w formie online, dlatego że tak wybrali członkowie społeczności Życia Bez Kredytu. Daje to dużo więcej możliwości, zarówno więcej osób może uczestniczyć w takiej konferencji. Będziemy informowali na bieżąco również o tym, jak można się zalogować do tego naszego wydarzenia. Tym razem najprawdopodobniej będzie to bez wcześniejszej rejestracji. Po prostu będziemy mieli możliwość, Państwo będą mieli możliwość oglądać nas na żywo na Facebooku oraz na, na YouTubie, co będzie pro-, oczywiście później, jeżeli Państwo nie będą mieli czasu obejrzeć akurat w środę o osiemnastej trzydzieści, to będzie możliwość odtworzenia tego materiału. No a zapowiada się bardzo, bardzo fascynująco. Zaczniemy od mm, przypomnienia gości w programie Okiem Byłej Frankowiczki, czyli to będą zarówno osoby, które prawomocnie wygrały, te, które wygrały już na jakimś etapie. Będziemy rozmawiali też o ich emocjach, o tym, co ich zdecydowanie na dzień dzisiejszy najbardziej interesuje w, w, z uwagi przede wszystkim na, na orzecznictwo. W ramach tego właśnie panelu również przypomnimy rozmowy z profesorem, który jest rzecznikiem finansowym, oraz panią doktor Wiewiórkowską, która również w naszym programie Okiem Byłej Frankowiczki wypowiadała się na temat prawa europejskiego, ochrony konsumenta, wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, no oczywiście innych również bardzo ciekawych, interesujących kwestii. Więc to będzie taki pa- pierwszy panel, trochę z podsumowaniem, trochę też z podsu- ze wskazaniem na te najistotniejsze elementy, czyli to, jakie są skutki działania dla społeczności Życia Bez Kredytu. Drugi panel bardziej prawno-ekonomiczny, tutaj będzie go prowadził mecenas Budzeski, również z wyśmienitymi gośćmi, radcą prawnym Pawłem Wichanem oraz głównym ekonomistą oraz prezesem Centrum Prawa Finansowego Ekonomii Kamilem Sienkiewiczem. To będzie dosyć dużo na temat tego, co się dzieje w Sądzie Najwyższym, wszystkich elementów związanych w tej chwili z orzecznictwem, zarówno dla osób, które mają zawieszone postępowania, dla tych, którzy czekają na wyrok, jak i tych, którzy dopiero zastanawiają się nad tym, czy warto złożyć w tej chwili pozew, czy na coś czekać. Oczywiście nie ma na co czekać, ale najważniejsze jest, aby przedstawić wszystkie argumenty. Więc to będzie ten drugi panel. Trzeci panel będzie to panel przygotowany przez Wojciecha Łańskiego i absolutnie on będzie referował do też takich elementów bardzo, ale to bardzo praktycznych postępowania sądowego na podstawie książki mojej skromnej osoby autorstwa. No i będzie to też możliwość do zadawania pytań. Ten panel przewidzieliśmy aż na godzinę, wobec tego będą mogli Państwo zadawać pytania, będą mogli Państwo również otrzymywać, będą Państwo otrzymywali odpowiedzi. No, mam nadzieję, że tak jak zazwyczaj jest bardzo dużo pytań w czasie właśnie tego rodzaju wydarzeń, no to tutaj zakładam również i zachęcam do czynnego uczestniczenia, bo odpowiemy na wszystkie pytania, które będą Państwa interesowały. No i taki bonus, mała niespodzianka, jak wiecie pewnie byliśmy niedawno we Włoszech w kolebce bankowości po to, aby porównać uczciwość bankierów w Europie, w Polsce. No jak, jak, jakie efekty, to zapewne wszyscy Państwo wiecie. Natomiast będą, będzie taka krótka projekcja trzech filmów, które tam nagraliśmy. Myślę, że bardzo ciekawy, również zupełnie inny niż do tej pory nasze materiały, ale bardzo ciekawy chwila, bardzo ciekawe filmy i bardzo istotne dla frankowiczów spojrzenie na to z innej perspektywy, z perspektywy banków, które istnieją pięćset pięćdziesiąt lat i nie wydaje mi się, że kiedykolwiek były złapane na jakichś nieuczciwych praktykach rynkowych, no i bankach w Polsce, które notabene trwają kilka, może kilkanaście lat. No a oczywiście jakie efekty wyroków w sądzie jednym czy drugim wiemy, są oczywiście w tej chwili przede wszystkim w Sądzie Okręgowym w Warszawie, w Wydziale Frankowym. Także zapraszam, przypomnę jeszcze raz, w środę o godzinie osiemnastej trzydzieści na naszych kanałach YouTube oraz na Facebooku.
Kto jeszcze nie zalajkował albo nie dodał do ulubionych, to macie teraz szansę zasubskrybowania naszych kanałów, bo wtedy dostaniecie od, natychmiast powiadomienie, jak się zaczną nasze prezentacje i nasz cały, cała konferencja. Także zapraszam, środa piętnastego września o godzinie osiemnastej trzydzieści. Będzie bardzo dużo interesujących tematów, będziecie mogli Państwo zadawać pytania. No i tak jak zwykle zapewne będzie możliwość wygrania nagród. Także zapraszam serdecznie, dziękuję za dziś. Na pewno to, to nie jest ostatni live w tym tygodniu, bo oczekujemy na kolejne wyroki. Również, Panie Sławomirze, wiem, że Pan się nie może doczekać, ale wszystko w swoim czasie. Te osoby, które dziś otrzymały już wyroki w pierwszej instancji, również niespełna dwa lata musiały poczekać, więc to nie jest zbyt długi okres, a najważniejszy jest skutek i oczywiście w tej chwili będziemy dążyli do tego, żeby jak najszybciej sprawy się zakończyły w apelacji prawomocnym wyrokiem. Także dzięki na dziś, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.